Ale to jest lekcja, którą według mnie wiele osób, które chciały być dobrymi fotografami albo filmowcami, jest w stanie wyciągnąć, bo ja zawsze brałem cię do projektów komercyjnych po to, żebym ja się nie martwił tego właśnie, nie wiem, bo ja na przykład nie za bardzo lubię robić zdjęcia, głównie dlatego, bo to jest statyczne, tak?
Mhm.
I nie jesteś w stanie złapać ruchu, dlatego ja lubię film, bo jestem w stanie komuś powiedzieć, dobra, przejdź stąd tutaj i wiesz, i my łapiemy ruch, tak?
Mhm.
A ty robiąc zdjęcia musisz na początku jakby wszystko komuś powiedzieć, żeby on stał jeszcze w jakiejś konkretnej pozie i ta komunikacja zawsze jakaś przy zdjęciach była dla mnie o wiele bardziej trudna niż przy filmach.
Mhm. Mhm.
I ja za każdym razem właśnie jak miałem, nie wiem, zdjęcia robić, to zawsze myślałem o tobie, bo wiedziałem, jak twoja komunikacja z osobami i jak ty się z nimi komunikujesz, no jak oni na ciebie patrzą, oni od razu cię lubią, tak?
Mhm.
Bo jak ty do nich podchodzisz i że to o wiele było łatwiejsze dla ciebie niż dla mnie, nie?
To jest kwestia ruchu, który może być uruchomiony przez takie give and take, które macie. To no, oczywiście no ja na przykład mam z kolei takie rzeczy, które zazdroszczę wam, bo jesteście filmowcami, natomiast bardziej stricte niż ja.
Tak. Mm.
Natomiast generalnie znowu kwestia zobaczenia i obserwacji. My mamy, no znowu bycie fotografem czy filmowcem polega w głównej mierze, żeby zobaczyć coś, czego inni nie widzą i przedstawić to w inny sposób. I generalnie również ze zdjęciami, czasami interakcja, którą masz z ludźmi i nawet jakiś komplement, czy coś, co dajesz im bezpośrednio, i na przykład komentarz obserwacji o ich ubiorze, albo o ich personali, albo jakichś fajnych aspektów, które zobaczysz i u nich zaobserwujesz, również uruchamia u nich jakąś myśl czy uczucie.
Mhm. Tak. Tak. Tak jest.
I naturalnie oni wtedy się uruchamiają, a poza tym również możesz ich animować,
Mhm.
Animować.
<laughs> Tak.
Mhm.
dokładnie.
Ale ty byłeś zawsze tym bardzo dobry. No.
O to
Tak.
I to jest
dziękuję.
Ale właśnie przez to takie nietraktowanie ludzi jako, brzydko mówiąc, produktu, nie?
super.
Z którym pracujesz, nie?
O, tak.
Tylko jako faktycznie drugiego człowieka, nie?
Mhm.
Że ty się przedstawisz, ty zapamiętasz jego imię i to już bardzo dużo zmienia.
Tak.
Wow, on zapamiętał moje imię, mimo tego, że widzimy się pierwszy raz i prawdopodobnie już nigdy się nie zobaczymy, ale zapamiętał moje imię, albo to właśnie, nie wiem, pochwalił mój ubiór, czy uśmiech i od razu się ludzie są tacy otuleni taką cieplutką
Mhm.
Tak.
kołderką i przez to też się otwierają, robią się bardziej tacy przyjaźni i to chyba też widać na filmie widać, ale na zdjęciach myślę też, że oni przez to, że jak ty do nich podchodzisz, to też się lepiej czują.
Mhm. Na zdjęciach. Tak.
Nie? Nie są wystraszeni tego obiektywu, nie boją się tego aparatu, tylko okej, ten gość sprawia, że ja się
Mhm. No.
To jest bardzo dobre ćwiczenie w ogóle, jakby nie dla samej fotografii jako tako, ale również dla ciebie jako człowieka, żeby zaobserwować coś fajnego u ludzi.
dobrze czuję.
Ja pamiętam do tej pory, jak dotykałem swoje pierwsze aparaty i robiłem jakieś foty ze znajomymi, czy na jakichś eventach rodzinnych i tak dalej.
Mhm.
Ja siedziałem później w Lightroomie, a przedtem jeszcze w RawTherapee to się nazywało. Taki zajebiście słaby <laughs> program.
<laughs> którego nienawidzę do tej pory po prostu, jak widzę ikonkę tego programu, to aż gryzie, bo po prostu, a może coś polepszyli, ale po prostu, o masakra.
Mhm.
A później na Lightroomie, no to ja po prostu zachwycałem się, wow, jakie ona ma oczy na przykład, bo ten uśmiech może, wiesz, nie w
Mhm.
Mhm.
100% idealny, ale coś tam jest. I później również próbujesz to obserwować i faktycznie zachwycić się czymś ciekawym. I to również fajna lekcja, którą ja osobiście bardzo traktuję poważnie i faktycznie biorę to jako lekcję życiową z fotografii. No, każdy ma coś, każdy, nawet ludzie, którzy wydają się niesamowicie źli albo cokolwiek, mogą mieć coś dobrego w sobie albo coś ciekawego i to możesz wyeksponować.
Mhm.
I to jest również taki mindset, który ci dużo pomaga później w relacjach jakichkolwiek, bo
Mhm.
Mhm.
jak masz relację czysto z klientem, czy nowym pracownikiem i tak dalej, musisz znaleźć jakiś punkt zaczepny i to ci daje dużo fotografia, więc
Jeśli podobał Ci się ten klip, to zakładamy, że spodoba Ci się cała rozmowa, jaką przeprowadziliśmy z Jonaszem.
No więc klikaj w film i zapraszamy do słuchania.